Fani serialu Miłość i Nadzieja powinni przygotować się na prawdziwą lawinę emocji w trzystu siedemdziesięciu pięciu odcinku. Kłamstwo Meli dotyczące ciąży wreszcie wyjdzie na jaw, demaskując jej szokujący plan. To jednak nie koniec rewelacji, ponieważ Kuzey zdradzi Ferej prawdę, która na zawsze odmieni jej życie. Co jeszcze wydarzy się w świecie bohaterów? Ostatni odcinek serialu Miłość i Nadzieja dostarczył widzom prawdziwego rollercoastera emocji, a intrygi zdają się jedynie zagęszczać. Byliśmy świadkami zaskakującego żądania Meli, która postawiła Cihanowi ultimatum dotyczące zorganizowania jej dziecka. W tym samym czasie na jaw wyszedł długo skrywany sekret, gdy Kuzey w końcu dowiedział się, że Siła jest córką Ferej. Napięcie rosło również w innym domu, gdzie Bulent otwarcie zarzucił swojej żonie krętactwo. Jakby tego było mało, Kawajden postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce i namówiła Bahar, aby ta udawała córkę Ferej, wprowadzając tym samym kolejny element chaosu. Po tak intensywnych wydarzeniach pozostaje tylko czekać, jakie konsekwencje przyniosą podjęte decyzje. W nadchodzącym odcinku Zeynep dokona szokującego odkrycia na temat Meli. Dowie się, że cała ciąża była oszustwem, a kobieta ma w planach kupno dziecka, aby podtrzymać swoją intrygę. W tym samym czasie, pełen niepokoju Cihan zdecyduje się na konfrontację, odwiedzając Sedę w areszcie. Sytuacja stanie się jeszcze bardziej napięta, gdy Ege przypadkowo znajdzie należący do Ciana pistolet, co może zwiastować poważne kłopoty. Na koniec, Kuzey wyjawi Ferej prawdę, która na zawsze zmieni jej życie, informując ją, że Siła jest w rzeczywistości jej córką. Miłość i Nadzieja odcinek trzysta siedemdziesiąt pięć. Kiedy, gdzie i o której emisja? Fani tureckiej produkcji z niecierpliwością wyczekują na rozwój dramatycznych wydarzeń, które wstrząsną życiem ich ulubionych bohaterów. Nadchodzące sceny zapowiadają wiele emocji i zwrotów akcji, których z pewnością nie można przegapić. Dla wszystkich, którzy chcą być na bieżąco z losami postaci, podajemy najważniejsze informacje dotyczące emisji. Premierowy, trzysta siedemdziesiąty piąty odcinek serialu Miłość i Nadzieja zostanie wyemitowany w piątek, szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o godzinie siedemnastej dwadzieścia na antenie T V P dwa. Miłość i Nadzieja, opis serialu i obsada. Miłość i Nadzieja to turecki serial, który od samego początku podbił serca polskiej publiczności. Fabuła koncentruje się na losach młodej i ambitnej Zeynep, której spokojne życie zostaje wywrócone do góry nogami przez mroczne sekrety z przeszłości jej rodziny. Produkcja ta jest idealną propozycją dla miłośników wciągających opowieści pełnych intryg, namiętności i nieoczekiwanych zwrotów akcji. W serialu występują między innymi.